Bracia i siostry, witam was w tym nowym poranku, w tej świętej chwili spotkania z Bogiem. To nie jest zwyczajny dzień ani zwyczajny moment. Jeśli znalazłeś się tutaj, to nie dlatego, że przypadkiem kliknąłeś w nagranie. To sam Bóg Ojciec zaprosił cię, abyś zatrzymał się na chwilę i pozwolił, by Jego miłość dotknęła twojego serca. W polskiej tradycji, ilekroć biją dzwony kościelne o poranku, przypominają nam, że każdy dzień jest darem. Każdy poranek to jak nowa kartka Ewangelii, którą Pan daje nam, abyśmy ją zapisali modlitwą, wdzięcznością i posłuszeństwem. Nie wiem, z jakim ciężarem dziś się obudziłeś. Może twój sen był niespokojny. Może w sercu nosisz pytania, na które jeszcze nie masz odpowiedzi. Może twoje ciało jest zmęczone, a twoja dusza rozdarta. Ale wiem jedno. Dzisiaj Pan daje ci nową szansę. Pismo Święte mówi w Księdze Lamentacji 3:23. Każdego rana odnawia się Jego miłosierdzie. Wielka jest Jego wierność. To znaczy, że dzisiaj, w tym momencie, Bóg na nowo rozpoczyna z tobą przymierze miłości. Pomyśl na chwilę. Żyjesz, oddychasz, twoje serce bije. Nie dlatego, że to się samo z siebie należy, ale dlatego, że Pan zechciał, abyś miał jeszcze jeden dzień. To znak, że On ma plan. To znak, że twoja historia jeszcze się nie skończyła. Zanim więc zajrzysz do telefonu, zanim otworzysz wiadomości i pozwolisz, aby świat napełnił cię hałasem, zatrzymaj się, wycisz, spójrz na krzyż, albo po prostu zamknij oczy. Powiedz w ciszy: dziękuję Ci, Panie, za ten nowy dzień. Dziękuję za Twoją obecność. Dziękuję, że nie zostawiłeś mnie samego. To nie jest mechaniczna modlitwa. To jest spotkanie. To jest jakbyś wszedł do kaplicy na Jasnej Górze, gdzie tylu pielgrzymów od wieków klęka przed obliczem Maryi i szepta: jestem tutaj, Matko, prowadź mnie do Jezusa. Dzisiaj Pan mówi do ciebie: nie bój się, jestem z tobą. Bracia i siostry, dziś chcę wam przypomnieć prawdę, która jest fundamentem naszej wiary. Nasz Bóg jest Bogiem, który uzdrawia i który chroni. Nie jest odległym obserwatorem, który patrzy z nieba obojętnie na nasze cierpienia. On jest Ojcem bliskim, który pochyla się nad raną swojego dziecka, aby ją opatrzyć i który staje jak tarcza, gdy wrogowie próbują zaatakować. W Księdze Izajasza 53:5 czytamy: On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze zdrowie. Te słowa nie są poetycką metaforą. To realne źródło życia. To obietnica, która nie straciła mocy przez 2000 lat. Jezus, umierając na krzyżu, przyjął nie tylko nasze winy, ale także nasze cierpienia, fizyczne, duchowe i emocjonalne. Może dziś twoje ciało jest osłabione, może masz diagnozę, która cię przeraża, może lekarze rozłożyli ręce, ale Słowo Boże mówi inaczej. Pan podtrzymuje chorego na łożu boleści, łagodzi jego cierpienia w chorobie. PES 41:4. To znaczy, że Bóg nie opuszcza cię w twojej bezsilności. Nawet jeśli nie masz siły wstać z łóżka, On siada obok ciebie. Nawet jeśli płaczesz w samotności, On ociera twoje łzy. Polska tradycja wiary zna wiele świadectw takich cudów. Ilu pielgrzymów wyruszało do sanktuarium w Lourdes czy do Częstochowy z nadzieją na uzdrowienie? Ile razy widzieliśmy, jak ludzie wracają z pielgrzymki przemienieni, może nie zawsze całkowicie uzdrowieni fizycznie, ale z sercem napełnionym pokojem, z duszą wzmocnioną wiarą, z nową odwagą, by żyć pomimo trudności. Bóg nie przychodzi tylko wtedy, gdy jesteś silny. On przychodzi szczególnie wtedy, gdy jesteś słaby. On nie czeka, aż pokażesz Mu swoją doskonałość. On szuka cię tam, gdzie jesteś najbardziej zraniony. Jak dobry pasterz bierze owce na ramiona, jak matka tuli chore dziecko, jak Jan Paweł II, który mimo choroby i cierpienia nie przestał głosić Chrystusa, pokazując, że nawet w kruchości człowieka objawia się moc Boga. Zatrzymaj się teraz na chwilę. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że Jezus staje obok ciebie. Nie biegnie, nie krzyczy. Idzie spokojnie, z czułością. Siada obok twojego łóżka, jeśli jesteś chory. Dotyka twojej dłoni, jeśli jesteś samotny. Kładzie rękę na twoim ramieniu i mówi: synu, córko, jestem tutaj. Takiego Boga wzywamy w tej modlitwie. Nie abstrakcyjną ideę, ale realną obecność. Tego samego Jezusa, który w Ewangeliach dotykał trędowatych, otwierał oczy niewidomym, wskrzeszał umarłych. Jego moc nie osłabła, Jego współczucie nie wygasło. On dziś także przechodzi obok ciebie i czeka, abyś wyciągnął rękę wiary. Dlatego to, co teraz czynimy, nie jest pustym rytuałem. To nie są tylko powtarzane słowa. To jest żywy ołtarz, na którym składamy nasze troski, nasze choroby, nasze lęki. To jest most między niebem a twoją codziennością. Bo Jezus ten sam, który zatrzymał się przy ślepcu Bartymeuszu, który uzdrowił kobietę cierpiącą na krwotok, który uwolnił opętanego w kraju Gerazeńczyków, ten sam Jezus dziś chce dotknąć ciebie. Powiedz teraz w ciszy swojego serca: Jezu, jestem tutaj, potrzebuję Cię, dotknij mnie, ulecz mnie, ochroń mnie. To wystarczy. Nie musisz mieć idealnej modlitwy, nie musisz używać pięknych słów. Wystarczy szczerość. Wystarczy, że powiesz: pomóż mi, Jezu. Dziś koncentrujemy się na dwóch prawdach. Bóg pragnie uzdrowienia i Bóg pragnie ochrony. Nie jednego bez drugiego, bo On nie tylko zabiera chorobę, On także otacza cię murami ognia. On nie tylko oczyszcza twoje wnętrze, ale także rozkazuje swoim aniołom, aby stali przy tobie. Jak mówi Psalm 91:11, aniołom swoim dał rozkaz, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Pomyśl o tym. Kiedy wychodzisz rano z domu, kiedy jedziesz do pracy, kiedy wracasz zmęczony wieczorem, niewidzialna armia cię otacza. Aniołowie posłani przez Boga są jak strażnicy twojego życia, a Maryja, Matka Kościoła, modli się za ciebie, abyś nie utracił wiary w chwilach próby. Ten dzień może być dla ciebie początkiem nowego etapu. Nieważne, ile lat już cierpisz, Nieważne, jak długo modlisz się o odpowiedź, nieważne, jak bardzo twój umysł jest zmęczony. Dziś niebo otwiera przed tobą drzwi nadziei. Jeśli słuchasz tego nagrania leżąc chory w łóżku, uwierz, że Słowo Boże ma moc przeniknąć tam, gdzie nie dociera żaden lekarz. Jeśli słuchasz tego w drodze do pracy, pamiętaj, że Pan uzdrawia także wtedy, gdy idziesz. Jeśli płaczesz, nie wstydź się. Łzy są jak woda, w której kiełkują nasiona cudów. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Nie musisz mieć wiary doskonałej. Wystarczy odrobina, ziarnko gorczycy. Bo, jak mówi Ewangelia, jeśli masz choćby tak małą wiarę, możesz przenieść góry. A dziś tą górą może być twój ból, twój lęk, twoje zmęczenie. Ale pamiętaj, nie jesteś sam. Bóg jest z tobą. Pozwólcie, że opowiem wam historię, która, choć nie rozgrywa się na kartach Pisma Świętego, mogłaby być zapisana w sercach wielu wierzących. Jest to historia podobna do losów wielu Polaków, którzy w chwilach próby odnajdywali wiarę i moc, by powstać na nowo. Była kobieta, nazwijmy ją Anna. Zwyczajna, skromna, pracowita, matka dwojga dzieci. Jej życie nie wyróżniało się niczym niezwykłym. Chodziła do kościoła, modliła się wieczorami, pielęgnowała tradycje rodzinne, wigilie, pielgrzymki, pierwsze piątki miesiąca. A jednak pewnego dnia jej świat się zatrząsł. Lekarze wykryli chorobę, która podcinała jej siły. Codzienność stała się dla niej ciężarem, a nie darem. Poranki, które kiedyś witała modlitwą i planami na dzień, teraz przynosiły ból i pytanie, ile jeszcze dam radę. Widziałam ją, jak szła do pracy z twarzą zmęczoną, ale nie chciała się poddać. Kiedyś w cichości serca zapytała Boga, dlaczego ja, dlaczego teraz, dlaczego tak długo? Próbowała wszystkiego. Leczenia, wizyt u specjalistów, ziół i modlitw. Były dni, gdy wydawało się, że przychodzi poprawa, ale szybko znowu wracało cierpienie. Przyjaciele stopniowo przestali pytać, rodzina, choć kochała, nie zawsze rozumiała. A cisza, która wypełniała jej domowe wieczory, bolała bardziej niż choroba. Pewnej nocy, kiedy nie mogła zasnąć, sięgnęła po różaniec, który dostała od swojej babci. To był różaniec z Częstochowy, pobłogosławiony przez kapłana podczas pielgrzymki. Zaczęła odmawiać Zdrowaś Maryjo, a łzy same płynęły. I wtedy w jej sercu odezwała się historia z Ewangelii o kobiecie, która przez 12 lat cierpiała na krwotok i która, nie mając już nadziei, dotknęła skraju płaszcza Jezusa. Anna pomyślała, to jestem ja. Ja też wydaję się być niewidoczna, zmęczona, bezsilna, ale jeśli tamta kobieta wyciągnęła rękę i została uzdrowiona, ja też mogę. I wtedy jej modlitwa stała się prostym wołaniem. Jezu, jeśli przechodzisz obok, pozwól mi dotknąć Twojego płaszcza. Nie wydarzył się cud natychmiast, ale coś zaczęło zmieniać się w jej wnętrzu. Już nie budziła się, by szukać objawów, ale by szukać obecności. Zaczęła rano otwierać Pismo Święte Wieczorem dziękować nawet za drobiazgi. Jej modlitwa przestała być tylko prośbą, a stała się rozmową. A ta rozmowa nowym źródłem siły. Pewnego dnia, kiedy wracała z kościoła po mszy, zobaczyła sąsiadkę, starszą, samotną kobietę. Pomyślała, ona też cierpi, może nawet bardziej niż ja. Poszła, zapukała do drzwi, usiadła z nią i wysłuchała. Potem pomodliła się razem z nią i w tamtej chwili zrozumiała, że kiedy dajesz innym to, co sam chciałbyś otrzymać, Bóg zaczyna uzdrawiać twoje wnętrze. Od tego momentu Anna zaczęła odwiedzać chorych w swojej parafii. Pomagała w Caritasie, chodziła z Komunią Świętą do tych, którzy nie mogli przyjść do kościoła. I nagle zauważyła, że w tych chwilach nie czuła bólu. W czasie służby czuła pokój. W czasie modlitwy za innych jej własne serce napełniała nadzieja. Nie twierdzę, że choroba zniknęła natychmiast, ale jej życie się odmieniło. Zamiast mówić, dlaczego ja, zaczęła mówić, dzięki Tobie, Jezu, mogę iść dalej. A z biegiem miesięcy lekarze zauważyli coś niezwykłego. Wyniki badań zaczęły się poprawiać. Nie mieli wyjaśnienia, ale Anna wiedziała. Dotknęłam płaszcza Pana i On dał mi nowe życie. Dziś jest świadectwem dla wielu, nie dlatego, że stała się kaznodzieją czy znaną osobą, ale dlatego, że każdy, kto ją spotyka, widzi w jej oczach światło. Światło, które mówi, ja byłam słaba, a On mnie podźwignął. Byłam chora, a On mnie umocnił. Byłam samotna, a On przyszedł do mnie. I może ty, który teraz słuchasz tych słów, czujesz się jak Anna. Może i ty masz swoją niewypowiedzianą walkę. Może twoje ciało cię zawodzi, twoja dusza jest zmęczona, twoi bliscy już nie rozumieją. Ale posłuchaj dobrze, Jezus przechodzi także obok ciebie. I nie musisz mieć siły, by biec. Wystarczy, że wyciągniesz rękę serca i powiesz: Panie, dotknij mnie. Nie wstydź się łez, nie bój się ciszy, bo w tej ciszy Bóg mówi najgłośniej. A kiedy On mówi, zmienia się wszystko. Panie Wszechmogący, w tej chwili stajemy przed Tobą takimi, jakimi jesteśmy. Nie z maskami, nie z pozorną siłą, ale z całą prawdą o sobie, z ranami, których nie widać, z ciężarem, który nosimy od lat, z pytaniami, na które nie znajdujemy odpowiedzi, a jednak wiemy, że tutaj, w Twojej obecności, nic nie jest ukryte, nic nie jest stracone. Ty jesteś Bogiem, który stworzył nasze ciało, każdą komórkę, każdy nerw, każdy mięsień. Ty tchnąłeś w nas życie i podtrzymujesz je każdego poranka. Dlatego teraz powierzamy Ci nasze choroby, nasze słabości, nasze ograniczenia. Prosimy, dotknij naszych kości, jeśli są osłabione. Dotknij naszych serc, jeśli są chore. Dotknij naszych oczu, jeśli gasną. Dotknij naszych płuc, jeśli brakuje im oddechu. Niech Twoje słowo będzie jak lekarstwo, które przenika tam, gdzie nie dociera żaden skalpel.
Jezu, Ty przechodziłeś przez Galileę i Judę, zatrzymując się przy trędowatych, przy paralitykach, przy tych, których wszyscy unikali. Ty ich nie omijałeś. Ty ich dotykałeś, Ty mówiłeś, Ty chcę, bądź oczyszczony. I tak samo powiedz dziś do nas, chcę, bądź uzdrowiony. Panie, powierzamy Ci także nasze umysły. Wiesz, że to tam toczą się najcięższe bitwy. Tam rodzą się lęki, tam rodzą się kłamstwa, tam rodzą się wątpliwości. Ilu z nas budzi się z ciężarem myśli, które nie dają spokoju? Ilu z nas powtarza w głowie te same bolesne wspomnienia? Ale Twoje słowo mówi, nie upodabniajcie się do tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Rzek 12:2. Dlatego prosimy Cię, odnowa naszego myślenia. Przerwij cykle pesymizmu, ucisz głosy oskarżenia, daj jasność tam, gdzie była mgła, daj pewność tam, gdzie była wątpliwość. Niech Twoja prawda będzie jak światło, które rozprasza ciemność w naszych głowach. Panie, Ty znasz także nasze emocje, znasz łzy, które płyną w nocy, gdy nikt nie patrzy. Znasz frustrację, którą ukrywamy za uśmiechem. Znasz zranienia, które nosimy od dzieciństwa. Dlatego prosimy, ulecz nasze serca. Uwolnij nas od gniewu, od urazy, od poczucia winy. Wlej w nas swój pokój, który przewyższa wszelki rozum. Pokój, który nie zależy od okoliczności, ale od Twojej obecności. Maryjo, Matko Bolesna, która stałaś u stóp krzyża, patrząc na cierpienie swojego Syna, wiesz, co to znaczy nosić ból serca. Dlatego prosimy, módl się za nami. Ucz nas przyjmować krzyże z wiarą, ale także ufać, że poranek zmartwychwstania przyjdzie. Duchu Święty, przyjdź do naszego wnętrza, do najgłębszej warstwy naszej duszy, do miejsca, gdzie czasami sami nie chcemy zaglądać. Przyjdź jak ogień, który wypala brud. Przyjdź jak wiatr, który oczyszcza powietrze. Przyjdź jak woda, która obmywa i daje życie. Rozpal w nas na nowo pragnienie modlitwy. Rozpal w nas głód Twojego słowa. Rozpal w nas tęsknotę za świętością. Nie chcemy już tylko wspominać dawnej gorliwości. Chcemy żywej relacji teraz, dziś. Chcemy, aby nasze życie modlitwy nie było formalnością, ale rozmową. Aby nasze msze święte nie były tylko obowiązkiem, ale spotkaniem. Aby nasze różańce nie były mechanicznym powtarzaniem, ale zanurzaniem się w tajemnicach Twojej miłości. Panie, w tej chwili ogłaszamy nad naszym życiem Twoje zwycięstwo. Mówimy do choroby, nie jesteś ostatnim słowem. Mówimy do smutku, nie masz panowania. Mówimy do strachu, nie kontrolujesz nas. Nasze ciało należy do Ciebie. Nasz umysł należy do Ciebie. Nasze serce należy do Ciebie. Nasz duch należy do Ciebie. I dlatego teraz, z całym autorytetem, jaki mamy w Chrystusie, więc Wypowiadamy słowa wiary. Moje ciało jest świątynią Ducha Świętego. Moje myśli są odnawiane przez Słowo Boże. Moje serce bije w rytmie pokoju Chrystusa. Mój duch płonie żywym ogniem modlitwy, bo większy jest ten, który jest we mnie, niż ten, który jest na świecie. Bracia i siostry, doszliśmy do końca tej modlitwy, ale nie do końca działania Boga, bo to, co wydarzyło się w twoim sercu podczas tych chwil, jest dopiero początkiem. Być może czujesz się lżejszy, być może łzy popłynęły po twoich policzkach, a może wewnątrz ciebie pojawił się pokój, którego nie potrafisz opisać. To jest znak, znak, że Pan dotknął twojej duszy. On działa nie tylko w wielkich cudach, ale też w subtelnym uspokojeniu, w nowej nadziei, w delikatnym przypomnieniu: jestem z Tobą. Dziś wypowiadamy nad naszym życiem słowa, które mogą stać się filarem całego dnia. Tam, gdzie była rana, Bóg zasiewa świadectwo. Powtórz je w sercu, zapisz w notesie. Napisz w komentarzu pod tym nagraniem, abyśmy wiedzieli, że dotrwałeś do końca. To nie jest tylko zdanie, to jest klucz duchowy, bo każde cierpienie, które przeżyłeś, może stać się historią zwycięstwa, jeśli oddasz je w ręce Pana. Spójrz na swoją drogę. Może nie wszystko zmieniło się w jednej chwili, ale jeśli twoja perspektywa się zmieniła, to znaczy, że już zaczęło się nowe, bo nie zawsze najpierw zmienia się świat na zewnątrz. Najpierw Bóg przemienia człowieka w środku, a kiedy twoje wnętrze zostaje uzdrowione, wtedy nawet to, co trudne, nabiera nowego sensu. Dlatego zanim zakończymy, chcę cię zaprosić do wspólnoty. Ten kanał to nie tylko treści, to przestrzeń modlitwy, to rodzina duchowa. Jeśli to, co dziś usłyszałeś, dotknęło twojego serca, dołącz, kliknij subskrypcję, abyśmy mogli iść razem. Każde kolejne nagranie to kolejny krok w wierze, kolejna okazja, by umacniać się nawzajem. Nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Może masz w rodzinie kogoś chorego, przyjaciela, który zmaga się z depresją, sąsiada, który stracił nadzieję. Podziel się tym nagraniem. Może właśnie ty będziesz narzędziem, przez które Bóg dotknie tej osoby. A jeśli wiesz, że w twoim sercu Pan zasiał słowo nadziei, zostaw komentarz. Napisz jedno zdanie. No, Bóg działa w moim życiu. To świadectwo nie tylko dla nas, ale także dla innych, którzy to przeczytają i odzyskają wiarę. Na zakończenie chcę pobłogosławić Ciebie i Twoją rodzinę. Niech Pan umocni Twoje serce, abyś nie upadł w trudnościach. Niech Jego pokój strzeże Twojego umysłu, abyś nie poddał się lękom. Niech Jego ręka otwiera przed Tobą drzwi, które wydawały się zamknięte. Niech Jego obecność będzie Twoim światłem w każdej ciemności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pamiętaj, każdy dzień może być nowym początkiem, jeśli rozpoczniesz go z Bogiem. Nie patrz tylko na to, co na zewnątrz. Patrz w głąb siebie, bo jeśli w Twoim wnętrzu mieszka wdzięczność, Boże prowadzenie i żywa wiara, Twój dzień jest już błogosławiony.